Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać crash testa. Mamy maluszka. Mamy też taki fajny kamień. On jest fajny, bo można z nim fajne rzeczy robić. On nie waży oczywiście 200 kg. Musimy się go na chwilę trochę pozbyć. Tutaj, o, tutaj będzie, tam będzie idealnie. I patrzcie, co się teraz stanie z tym maluchem. Tylko jak go złapię, to... Oj. Nie wygląda on najlepiej, ten maluch. Nino, to podnieś. Ich. Ich, nie no. Okej, czy jedzie? Nie no, maluch jest niezniszczalny. Czy widzicie, co się z nim stało? On sobie jedzie. On sobie jedzie. Dobra, teraz weźmiemy bardziej opancerzone auto. Bo taki zwykły maluch to za dużo nie przejedzie. Widzowie, więc... Ale też nie za mocny, dobra. To będzie idealne auto. Albo nie, dobra, nie aż takie mocne, bo to jest SUV. Dobra, to! Ale dobre, to w ogóle ma silnik? To ma silnik. Jedzie. To zaraz nie będzie jechało. Tam jest kamień. Czego teraz tylko... O. O, wow. O, wow. Ej, ogólnie patrzcie. Widzicie, co się stało z tym kołem? Tu. Widzicie. A patrzcie tutaj. Nic się nie stało kołem. Tak. Dobra, że to jest mocniejsze auto od malucha. Okej. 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 Nie no, jest pięknie. Jeszcze w dodatku może zrzucimy ten kamień na to auto. Albo go na przykład pasażer chce wejść do auta. Nie wiem, czy kamień można nazwać Ej, może go do paki. No to nie chcę. Dobra. Testowane auto już jest. Teraz bierzemy sobie jakieś lepsze.
Albo nie, dobra, weźmy na przykład takie, które po prostu nie przeżyje tego. Nie przeżyje. Tutaj mam mało aut. Przepraszam, że mam tak mało aut, ale ja <laughs> zacząłem BeamNG Drive'a, no nie wiem, bardzo. O tak! Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Te auto jest zbyt mocne. Weź ten kamień. Oj. Oj! Coś tutaj nie pykło. Tak. Spytam. Dobra, ale że to jest bardzo wytrzymałe autko i o bardzo wielkich rozmiarach, to... Oczywiście silnik nadal działa, ale... Co tu się stało, widzowie? Jedziemy! Jednak nie jedziemy. Czekaj, co to jest? To... Ogólnie patrzcie, patrzcie. O nie. No stój! Tu są pedały. Tutaj. Gdzie? Pedał. Okej, dobra, dobra. Przetestowaliśmy już ta... Ej, a gdzie jest ten kamień teraz? A, tam. Teraz weźmy sobie coś dobrego. I to tak bardzo dobrego. Oczywiście dostanie to potrójną czy poczwórną dawkę kamienia. Autobus, na przykład ci stanie z autobusem. Oczywiście zwyczajny, zwyczajny, nie jakiś turbo. Zwyczajny. I teraz bierzemy kamień. Oj. Oj, trochę dostał ten autobus. A teraz się tego kamienia trochę...
O tutaj. I teraz, widzowie. No, złap ten kamień. O. O, już go miałem. Złap go. No nie. No nie. No chodź tu, głupi kamieniu. Ech. O, złapałem go. O, mam. Okej. Okej. Tak się zapytam. Wejdźmy sobie do tego autobusu. Oj. On... No nie wiem, tak... Jest ogólnie kamień... Oj, gdzie ja jestem? Nie wiem. Nie no dobra. Widzowie, <laughs> następne auto. Następne auto. Co to jest bus? Drzwi. Aha, otwieram, no dobra. Dobra, nie wiem, co to jest. Wziąłem sobie jakieś teraz bardzo wytrzymałe auto. Najlepsze auto. Dobra, to może nie jest najlepsze, bo mieliśmy już najlepsze, te małe, ale tu też jest bardzo dobre auto. Oczywiście. O, przepraszam. Dobra, może oryginalną wersję, nie z jakimś toj-tojem. Tylko, gdzie jest teraz kamień? Gdzie jest kamień? A, tu. Poproszę na chwilę kamień. Oj, to może się dla tego autka bardzo źle skończyć. O! O, wow, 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 wow. I naprawdę fajnie wyszedł mi crash test. Jeszcze, oj, tam, widzicie, tam jest koło. O, teraz już jest tu. Gdzie ono jest? Dobra, nie wiem. Tam jest kamień. A może jakbyśmy tak sobie jeszcze go wzięli?
O! Next car. Next car. Nie chcę już. Tego auto, ono jest zbyt mocno rozwalone. I dobra, fajny crash test. To bardzo fajny. Dobra, ej, ale taki van? Ej, taki van? Tylko mi coś zlagowało. O. Jakaś jeszcze fajna wersja, jest jakaś wytrzymała wersja. O! Na przykład to. Okej. O, gdzie jest kamień? No, nawet dobrze, że tam jest. O, ale dobre, nawet takie auto jak kurier. Oj, oj, oj. Życzę powodzenia po tym, jak go się uda złapać. Ech. Jak go złapać, tak jak jest tak daleko? Czekaj, może wyrwę to. I tam pójdę. Nie no, dobra, to się... Dobra, tego kamienia już tu nie przyciągniemy może. O, ale tu pali gumę! Ale dobre to jest. Takiej wysokości, nie wysokości, tylko odległości starczy. Tu go. O, wziąłem go, ale puściłem. O, nie no, miałem go. No chodź. Nie wiem, czy wy widzicie moją myszkę. Jakbyście nie widzieli, to... O, nie no, już go... Nie no, on tańczy. Nie, wziąłem go. <laughs> Biedne autko. A działa silnik? No, nie działa. Next car. Next car. Next car. Ej. Dobra, jeszcze 5 autek nam zostało. 5 autek. Do przetestowania. Oj, coś lagnęło. O, dobra, czekajcie, jeszcze wczytuję.
O! O! Tego by mi było trzeba. Jeszcze oryginalną wersję. Aha. Sobie weźmiemy taką, o taką. I zaraz tam obecny. Gdzie jest teraz kamień? Oj, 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 jak ja go złapię. Uda mi się go złapać. O! Oj! Oj! Oczywiście silnik działa. Auto już nie jedzie, kierownica się kręci. A tam jest druga część autka. Ej! Próbuję ją przyciągnąć. Oj, oj, oj. Dobra, Oj! Oj! Silnik już nie działa. Next car. Next car. Ej. Dobra, teraz weźmiemy sobie to. Ej, to może być mocne. Okej, dobra, to będzie za mocne. Weźmiemy sobie. Ta wersja wydaje mi się, że będzie dosyć wytrzymała. Mam nadzieję przynajmniej. Nie no, próbuję wciągnąć ten kamień, widzowie. Ole dostał. Dobra, wiecie, że ten kamień jest mocny. Gdybym go teraz złapał, to by było fajnie. Dobra, te auto zniszczymy na fulla. Tylko muszę złapać ten kamień.
Nie no, złap kamień. Nie, ten filmik zamiast crash test z kamieniem powinien się złap kamień nazywać. No przepraszam was, no ale no. Ech. No nie, no widzowie, jak ja mam to zrobić? Jak mi kamienia nie chce złapać. Dobra. Mogę jechać? Nie mogę. Dobra, ostatnia próba wciągnięcia kamienia. O! Nie miałem! Ale dobra, jest. Cześć. Unik! <laughs> Ale to tak fajnie wyglądało jak unik! O, kamień, cześć. Mógłbyś mi jeszcze trochę pomóc rozwalić te auto? Bo ono jest za mało rozwalone. Dobra, no ja nawet tak blisko nie umiem tego robić. Dobra, jeszcze raz, bo to jest wytrzymałe auto. Teraz to złap. O. Nie, jeszcze dostał. Nie! Oj. Oj, oj, oj. Ale rdza w ogóle. Wiedziałem, że w auto BeamNG mają taką rdzę. Silnik nie działa. Next car. Dobra, ostatnie autko. No może jeszcze jedno będzie. O, wiem, jakie jest fajne autko. Weźmiemy sobie to, ale weźmiemy sobie fajną wersję tego. Tą. No, weź to. No. Oj. Nie. No złap kamień, please. Oh my. Co się stało z autem? Oj. Ja go teraz nie złapię!
No nie, widzowie, tylko nie to. Dobra. Po prostu sobie zrobimy coś takiego, pojazdy. I nie wiem, czemu to są pojazdy i na przykład tu jest siano, albo boks, albo cegły. Ale fajny pojazd, Grzesiu. Nas interesują kamienie. I ten gagatek. Nie, czekaj, ten gagatek. Dobra, zastęp obecny. Teraz sobie weźmiemy tak. Dobra, ostatnie autko, ostatnie autko. Ostatnim autkiem będzie coś z modów, a z modów się bardzo słabo psuje. Na przykład, co to w ogóle jest za auto? Skąd ja mam takie auto? Umieść nowym.